It's the same thing.
Witajcie, dzisiaj chcę pokazać, jak zrobić fryzurę z 12 wałków, którą możesz zrealizować sama w domu. Najpierw podsuszamy włosy w 80%.
Really?
Dobrze jest nałożyć na nie piankę.
Yeah.
Podsuszone w 80% włosy dzielę na sekcje, co ułatwi mi potem nawijanie na wałki.
So it's like the first time. I had this single week.
Sekcji może być tyle, ile uważasz za stosowne.
Sorry, I had that single week where you
Samo suszenie i nawijanie na wałki powinno być na pasie takim, żeby wałek spokojnie się potem mieścił.
I
Nie powinny one być za drobne. Jak widać, wziąłem sobie sekcje dosyć duże. Ważne jest, żeby one mieściły się na szczotce, żeby nie były szersze niż szerokość szczotki. Wybierasz sobie i jeżeli nie jesteś pewna, czy wałek będzie się trzymał na głowie, warto użyć delikatnego klipsa. Teraz wysuszę sekcję z przodu. Tył już sobie zrobiłem. Bardzo ważna rzecz, którą należy dodać, to używam bardzo cienkiej, prawie do krótkich włosów przeznaczonej szczotki. To ułatwia mi, pogłębia skręt i potem będzie wpływało na trwałość. Po zebraniu całej głowy w wałki, następnie przylakierowujemy całość.
One year Do you know why? They always do.
I czekamy około 5 minut. Po odczekaniu kilku minut zdejmujemy wałki i przygotowujemy się do formowania fryzury. Włosy powinny być w 100% wyschnięte i musimy zwracać uwagę, żeby końcówki były dobrze nawinięte. Szczególnie może nam to sprawiać trudność z tyłu głowy, jeżeli robimy to samej, ale odrobina wprawy i myślę, że uzyskamy wspaniałą objętość i delikatnie poruszone końce. Następnie sobie rozrzucamy włosy swobodnie, tak żeby uzyskać naturalną objętość i fale, które wyglądają na naturalne i zrobione bez wysiłku. Taką fryzurę jesteś w stanie zrobić sobie sama albo sam, jeżeli potrzebujesz.